Zadanie dziewiąte. Zaprojektuj doświadczenie, w którym, w którym potwierdzisz, że w uzyskanej mieszaninie substancji stałych znajduje się węglan. Uzupełnij schemat doświadczenia. Podkreśl wzór jednego odczynnika, którego dodanie w nadmiarze do mieszaniny znajdującej się w probówce doprowadzi do potwierdzenia obecności węglanu oraz opisz zmiany możliwe do zaobserwowania w czasie doświadczenia. Rozważmy sobie różne opcje. Generalnie załóżmy, że chcielibyśmy dodać wody, czyli pierwszego tutaj odczynnika, jaki jest w stanie ciekłym. Reakcja, jaka by zaszła, to w zasadzie nie byłaby reakcja z węglanem, tylko reakcja tlenku wapnia z wodą i powstałby nam wodorotlenek wapnia, który mógłby się tam pojawić, mógłby być widoczny, natomiast myślę, że nie aż tak bardzo widoczny w tych pozostałościach węglanu tutaj, bo to jest napisane ładnie mieszanina substancji stałych i my mamy zidentyfikować węglan, więc ten odczynnik nam odpada. Następnie mamy K dwa S O cztery w postaci stałej. Szczerze mówiąc, nie wiem, co by to miało zmienić tutaj w przypadku tej, tej mieszaniny. Co do wodorotlenku, też myślę, że wielkich cudów można by się nie spodziewać, natomiast pozostaje nam jeszcze kwas solny, który sprawia, że węglan ulegnie odpowiedniej reakcji. A wyglądać będzie ona w ten sposób, że węglan, czyli C A C O trzy w reakcji z kwasem solnym powstanie nam... Aha, no tutaj jeszcze kwestia stechiometrii w tym miejscu by była, a nawet nie. Przez chwilę pomyślałem, że tutaj jeszcze trzeba stechiometrię dobrać, bo tutaj jest ten nadmiar wypisany, czyli dodanie w nadmiarze do mieszaniny znajdującej się w probówce doprowadzi do potwierdzenia obecności węglanu, czyli po prostu węglan to musi z czymś zareagować, a nie tlenek wapnia. Więc będzie ta reakcja wyglądać właśnie w ten sposób, że pod wpływem kwasu węglan wapnia rozpadnie się na chlorek wapnia, da nam jeszcze kwas węglowy, który po prostu będzie to woda i dwutlenek węgla, który nam ulotni się jako gaz, wydzieli się nam jako gaz. W tym miejscu tego kwasu solnego musi być po prostu nadmiar, czyli stechiometryczna ilość dwa razy większa niż naszego węglanu. W tym miejscu widzimy, że mamy dwie obserwacje. Pierwsze to, co możemy zapisać w tym miejscu, to że, jak już wspomniałem, wydziela się Bezbarwny, bezwonny gaz. A drugą obserwacją zaś jest to, że węglan, który przecież był krystalicznym ciałem stałym, takim drobnokrystalicznym ciałem stałym, po prostu roztwarza się pod wpływem reakcji z kwasem, więc piszemy po prostu o tym w ten sposób, że białe, drobnokrystaliczne ciało stałe roztwarza się. Oczywiście to, że jest drobnokrystaliczne, to tak można nawiasem mówiąc powiedzieć. Co do tego, czy białe będzie uznawane przez klucz, to jeszcze zobaczymy, jaki będzie ten klucz oficjalny.